Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do niego, a on go nauczał. A przechodząc, ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego w komorze celnej i rzekł do niego: Pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Było bowiem wielu, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: Czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus usłyszał to i rzekł do nich: Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników.
Wczoraj powiedzieliśmy sobie, że Jezus jest naszym adwokatem. On zawsze stoi po naszej stronie. Dziś Chrystus Pan to jeszcze mocniej podkreśla w słowach: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, co się źle mają. Każdy z nas w jakimś aspekcie nie domaga. Każdy z nas potrzebuje tego boskiego lekarza. Czasem wydaje nam się, że sami musimy najpierw uporządkować swoje życie, aby móc zaprosić do niego Boga. Czujemy się przecież niekomfortowo, zapraszając tak znakomitego gościa do zabałaganionego serca. Nic jednak bardziej mylnego. Bóg właśnie dlatego stał się człowiekiem, aby wejść w bałagan mojego życia i aby go uporządkować. Nie stawiajmy granic łasce Bożej. Pozwólmy Jezusowi pokierować naszym życiem, a wszystko w Nim nabierze blasku i ładu. Bóg nie brzydzi się naszym grzechem. Nasze słabości, nałogi i ochyctwa nie są dla Niego odrażające. On patrzy na nas z miłości, jak ojciec lub matka. On patrzy na nas jak lekarz na człowieka poranionego, któremu trzeba szybko przyjść z pomocą. Nie ukrywajmy naszych ran przed Jezusem, ale odsłońmy je przed Nim, aby mógł je opatrzyć i uleczyć.